Cześć wszystkim! Dzisiaj przybliżę Wam historię o popularnym Bayraktarze. Dowiecie się ciekawych informacji o nim. Zapraszam do oglądania. Przyjrzyjmy się bliżej wspaniałej historii Bayraktaru, którego imię często słyszymy z powodu wojny ukraińsko-rosyjskiej. dwudziestego kwietnia dwa tysiące piątego roku Turcja, która uzgodniła z Izraelem sto osiemdziesiąt sześć milionów dolarów za dziesięć dronów, chciała wykorzystać te bezzałogowe statki powietrzne do ochrony swojego zewnętrznego bezpieczeństwa, ale bezzałogowce były kontrolowane przez izraelskich inżynierów, a przychodzące obrazy były najpierw wysłane do Tel Awiwu i po montażu wysłano ich do Ankary. Żadne loty nie mogły być wykonywane bez zgody Izraela, dlatego Turcja zaczęła inwestować w obronność, aby rozwiązać ten problem. Jednym z takich projektów był Bayraktar. Bayraktar to bezzałogowy statek powietrzny należący do firmy Baykar, która produkuje obecnie bezzałogowe statki powietrzne Bayraktar. To one zostały zaprojektowane przez Selçuka Bayraktara, który jest zięciem Erdoğana, prezydenta Republiki Turcji. Urodził się w Stambule w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku i po długiej edukacji za granicą wrócił do Turcji i został kierownikiem firmy swojego ojca, aby rozpocząć projekt B S P. Selçuk Bayraktar powiedział, co następuje, przeprowadzając pierwsze testy mini B S P w dwa tysiące piątym roku.
Yani ülkemizde şöyle bir şey doğuyor bizim için. Ben dünyada bunun en son noktasını biliyorum. En son noktasını biz yapıyoruz Amerika'da. Cruise füzesine girecek şey sistemini biz yapıyoruz mesela. Yani Boeing bilmem ne, Lockheed falan bunlar büyük firmalar ama yani onların sistemlerini biz yapıyoruz. Türkiye bu noktada beş sene içerisinde şu proje desteklenirse, insansız hava araçları noktasında bu proje veya bunun gibi projeler desteklenirse beş sene içerisinde dünyada bir numara olabilir. Çok rahat olabilir, ben size söylüyorum bunu. Çünkü on sene sonra girecek şeyi ben yapıyorum veya benim gibi arkadaşlar yapıyor. Orada Fransızı yapıyor, Ermenisi yapıyor, işte İsraillisi yapıyor, Yunan'ı yapıyor, bilmem nesi yapıyor. Biz de yapıyoruz birlikte. beş sene içinde olur. Çok rahat olur ve Bu Türkiye için büyük bir fırsat bunu yakalamak. Bu teknolojiyi yakalarsa bu teknoloji uzay mekiğine dünyanın en gelişmiş teknolojileri giriyor. Keza uçağın içine de dünyanın son bulunmuş teknolojiler giriyor. Bu teknolojiyi Türkiye yakalarsa diğer sanayiler de gelişir. Biz şu şey sensörünü, şu anteni Türkiye'de bulamıyoruz. Şu anten bir metal parçası, dokuz yüz megahertz, bir tane bile yok Türkiye'de. Şunu ben yurt dışından almak zorunda değilim ama buna bir ihtiyaç olsa burada da üretilir. Çok basit bir anten bu. Hiçbir özelliği yok. Ama bütün bunların oluşması için böyle projeler çok kritik bence.
Yani
Yani bu görüyorsunuz bizim insanımız bunları yapıyor. Benim bir sürü arkadaşım Amerika'nın ordusunun projelerinde burslu olarak çalışıyor. Bir sürü Türk arkadaşım. Fark etmiyor onlar için. Yani onlar için devşirme olduğundan Türk olmuş bilmem ne olmuş fark etmiyor. Tabii yani burada inanılmaz şey var. Ben Türkiye'ye gelseydim nerede çalışacaktım? Hangi işi yapacaktım? Bu benim için çok büyük bir şey oldu. Yani ben bunu kesinlikle şey yapmıyorum. Yani burada bizim için çalışma alanı oluşmuş oldu. Bu alanda. Ben hayatımı bu konuya adadım. dört senedir bu konuda çalışıyorum. Benim yaşımda bu, bu seviyede tecrübesi olan dünyada çok azdır. E, destekleyen herkese gönülden e, teşekkürlerimi, sevgilerimi iletiyorum.
Proces rozwoju i funkcje Bayraktara. Firma Baykar dała swoją nazwę całemu światu dzięki modelowi Bayraktar T B dwa. W locie próbnym z pełnym obciążeniem w dniu czternastego czerwca dwa tysiące czternastego roku osiągnął wysokość dwudziestu siedmiu tysięcy stóp, a w locie próbnym z pełnym obciążeniem przeprowadzonym w dniach od piątego do szóstego sierpnia przebył cztery tysiące czterdzieści kilometrów na wysokości osiemnastu tysięcy stóp i leciał przez dwadzieścia cztery godziny oraz trzydzieści cztery minuty. W teście ogniowym przeprowadzonym siedemnastego grudnia dwa tysiące piętnastego roku był w stanie trafić cele ze stuprocentową celnością z dwoma załadowanymi pociskami kierowanymi. Cała infrastruktura T B dwa zaprojektowana została przez zespół Baykar zgodnie ze standardami lotnictwa wojskowego i cywilnego. System wszedł na inwentarz Sił Zbrojnych Turcji w dwa tysiące piętnastym roku. Bayraktar T B dwa, który ma długość sześć i pół metra i rozpiętość skrzydeł dwanaście metrów, ma całkowitą masę startową siedemset kilogramów. Może osiągnąć wysokość dwudziestu siedmiu tysięcy stóp i osiągnąć prędkość dwieście dwadzieścia dwa kilometry. Ten dron, który po raz pierwszy został użyty na wschodniej granicy Turcji, osiągnął wielki sukces i zneutralizował już swoje cele w konfliktach na granicy turecko-syryjskiej. Później w wojnie Azerbejdżan-Armenia miał swoje pierwsze prawdziwe doświadczenie bojowe, a pięćset trzydzieści pięć z siedemset siedemdziesięciu dwóch celów, które zostały zneutralizowane podczas wojny, zostało zneutralizowanych przez Bayraktar T B dwa.
Po wojnie łączne szkody wyrządzone Armenii przez T B dwa przekroczyły miliard dolarów. Zaczęła odnosić wielki sukces i przyciągać uwagę innych państw. Do tej pory był aktywnie używany w stu dziesięciu misjach w Turcji i stu pięćdziesięciu zamówieniach. Sprzedano sześć sztuk do Kataru, dwanaście sztuk na Ukrainę i trzynaście sztuk do Maroka. Polska zamówiła dwadzieścia cztery sztuki i oczekuje się, że dostarczy pierwszą partię do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a ostatnią do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Być może będzie więcej zamówień przez wojnę ukraińsko-rosyjską. Bayraktar zyskał obecną sławę z wojny rosyjsko-ukraińskiej. T B dwa odegrały aktywną rolę podczas rosyjskiej inwazji na Ukrainę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Pierwszego dnia wojny rosyjskiej Ministerstwo Obrony stwierdziło, że zniszczyło cztery T B dwa. Twierdzenie to nie zostało jednak potwierdzone ani przez Ukrainę, ani przez niezależne źródła. Ponadto nie opublikowano żadnego filmu ani zdjęcia zniszczonych T B dwa. dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ukraińskie siły zbrojne udostępniły na Twitterze wideo, na którym rosyjski konwój wojskowy zestrzelony przez Bayraktar T B dwa w obwodzie chersonskim skutecznie zniszczył ich pojazdy. Poinformowano również, że T B dwa zniszczył dwa rosyjskie pociągi paliwowe. Popularność dronów na Ukrainie sprawiła, że napisano piosenkę Bayraktar, obrażając armię rosyjską i okupację.
Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. Байрактар. Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптем посьорбати довбані щі, та трохи у щах перегрівся навар. Байрактар. Байрактар. Зі сходу припхались до нас барани, для восстановлення великой страны найкращий пастух баранячих отар. Байрактар. Байрактар. Їх доводи всяке озброєння різне, ракети, потужні машини залізні, у нас на всі доводи є коментар. Байрактар! Байрактар! Вони захопити хотіли нас зразу, і ми зачаїли на орків образу, з бандитів російських робить примар. Байрактар! Байрактар!
Російська поліція справи заводить, та вбивцю рашистів ніяк не знаходить. Хто ж винен, що в нашому полі глухар? Байрактар! Байрактар! Веде пропаганду кремлівський урод, слова пропаганди ковтає народ, тепер нове слово знає їх цар.
Dobiegam do końca naszego wideo z nadzieją, że ta wojna, w której miliony ludzi muszą uciekać ze swoich domów, skończy się jak najszybciej. Jeśli podoba Ci się ten film, to możesz wyrazić swoje przemyślenia w komentarzach. Możesz też zasubskrybować mój kanał w prawym dolnym rogu. Do zobaczenia.